Cześć, z tej strony ja, Nikola. Dzisiaj zapraszam Was na mój kanał. Yy, oglądajcie. Dzisiaj pokażę Wam to, to kitchen, to kitchen. Fajna gra. Może nawet zostanę kucharką. Jakby ocenia pan, czy nie wiem, czy to kucharz, czy jakiś pan. Dobra, będziemy na niego mówić wieśniak, dobra? Wieśniak będzie oceniać nasze jedzenie. Już widzę, że pieczarka mu się spodobała, to włożę mu ją do buzi. Wiedziałam. <laughs> Dobra, z, z pomarańczy i z tego zrobimy. Uuu, weźmiemy te, zrobimy owoce takie mu dobre, pokroimy i takie pyszne to będzie, jak nie wiem. Wiedziałam. Wiedziałam, że powie wow. Z nim byłam tylko pięć minut i już wiedziałam. Już się do niego przyzwyczaiłam. <laughs> Dobra, pokroimy najpierw. Ale najpierw włożymy do frytkownicy. Tego. Ja nie wiem, nie pamiętam jak. Arbuz? Chyba to jest arbuz, ale sama nie wiem. Nie wiem. To jest arbuz, tak, to arbuz. Już go kroimy, tu proszę przytrzymać mi. No, te krojenie też mi tak zawsze mi nie wychodzi. Aha, to arbuz, dobra. Super. Takie nam kawałki wystarczą. Później to wszystko razem, jakby w wodzie to wszystko razem zrobimy na pyszniejsze. Zje to nam, co? Już mu smakuje, więc widzę, że na pewno to zje. Już tam z pomarańczki. Ktoś się, kto się nie oprze pomarańczce. Zrobimy takie zdrowe jedzenie. A nie pomarańczek są. Mogliśmy najpierw tego. Już chcę jeść? Ej, no nie bądź taki. Dopiero co gotuję, a ty już chcesz wszystko nam tu zjeść? Co? Co mam pokazać później? Co mam pokazać później kanałowi? Mojemu kanałowi? Truskawka zawsze się tu dokroiło. U tak. Ale pyszne. Teraz to wszystko włożymy razem do miski. Truskawki, truskawki, truskawki. Później trochę tego, trochę tego, niech to wszystko się razem moczy. Łuk. Łuk.
I zróbmy, tu mogę wam powiedzieć jeszcze, sok z marchwi mu nie będzie pasował, więc soczek z truskaweczki. Zjadłam truskawki. Mm, truskawek nie lubisz. Ale z ciebie jest naprawdę. Truskawek on nie lubi. Ej, no patrzcie, no. Mamy już kogoś, który lubi, nie, nie lubi truskawek. Albo nie, bo nam wywaliło, widzicie co. No. O to, to z tego możemy zrobić. No i teraz truskawki nam wywaliło. Dobra już. Zmiksujmy, a nie. Zrobię ci małe trochę dodamy. Zjesz. Zostało kawałek. Smakuje mu. U. Trzeba takie gotować. Masz arbuz. Co o nim powiesz? Lepiej. Sok nie widzę, żeby ci... O! Zrobimy ci chleb z ketchupem. <laughs> Kanapkę z ketchupem. Bułkę z ketchupem. Można powiedzieć, a nie kanapkę z ketchupem. Wiedziałam! Wiedziałam! No dobra, to wszystko na razie z naszej gry Toca Kitchen. Chociaż pokazałam wam, jak się robi szejki. Łatwe to jest, co? <sighs> Bardzo krótki odcinek. Trwał pięć minut i dwadzieścia osiem sekund. Ale dobra już. Tylko chciałam się chociaż wam przywitać. Przywitać. Cześć, jestem ja, Nikola. Będę nagrywać na kanał YouTube. Powiedzcie każdemu, wbijajcie łapki, subskrybujcie, łapki w górę. No i do zobaczenia. I wbijajcie też łapki na Mikołaja Cieśnikiewicza i Filipa Sonoka. Łapki w górę, subskrybujcie. Do usłyszenia. Pa!